Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Wasza zwycięska matka. Orędzie sto dziewięćdziesiąte pierwsze, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Wasza zwycięska matka. Kapłani, których ze wszystkich części świata wzywam, abyście weszli do schronienia mego niepokalanego serca, synowie tak bardzo przeze mnie umiłowani i tak bardzo narażeni na niebezpieczeństwa, zacznijcie ten nowy rok pokładając największą ufność w waszej niebieskiej mamie. Kościół zaprasza was, abyście patrzyli dziś na mnie i oddawali mi cześć jako matce. Jestem prawdziwą mamą Jezusa i waszą prawdziwą mamą. Jestem waszą mamą, ponieważ dałam wam mojego Syna Jezusa. Święto Bożego Narodzenia staje się więc naprawdę świętem całego waszego życia. Jestem mamą Jezusa, dlatego mogłam się stać także waszą mamą. Jak doskonale wypełniłam moje macierzyńskie zadanie w stosunku do mego boskiego Syna, tak obecnie muszę dobrze wypełnić moje macierzyńskie zadanie wobec was wszystkich, moi synowie. Radosna tajemnica mego macierzyństwa powinna na początku nowego roku stać się źródłem waszej ufności i nadziei. Wkrótce rozpocznie się czas, w którym czekają was wielkie cierpienia. Przede wszystkim mój Kościół będzie musiał cierpieć. Zostanie wezwany do bardziej intensywnego i bolesnego oczyszczenia. W każdej chwili znajduję się blisko Kościoła, aby mu pomagać i wzmacniać go. Im bardziej Kościół będzie musiał wchodzić na Kalwarię, tym bardziej będzie odczuwał moją pomoc i moją nadzwyczajną obecność. Teraz musi on wejść w bardzo cenne chwile swej odkupieńczej męki dla najpiękniejszego odrodzenia. Przewidując tę chwilę, przygotowałam w moim niepokalanym sercu niezawodną pomoc. Jest nią wikariusz Jezusa, papież, którego wam darowałam, abyście go kochali, słuchali i za nim szli. Dla niego także zbliżają się teraz godziny Getsemani i Kalwarii. Dlatego wy, moje umiłowane dzieci, będziecie musiały stać się jego umocnieniem i obroną.
Świat również zaczyna przeżywać najbardziej dramatyczne i bolesne godziny. W nowym roku spełni się wiele z tego, co przepowiedziałam wam w Fatimie. Nie lękajcie się, ufajcie. W najstraszniejszej godzinie udręki zobaczycie moje wielkie światło, które będzie się stawało coraz silniejsze i wyraźniejsze. Światło niewiasty obleczonej w słońce z księżycem pod stopami i z koroną z gwiazd dwunastu na głowie. Oto znak mojego i waszego zwycięstwa. Wasza zwycięska matka gromadzi dziś was wszystkich w swoim niepokalanym sercu i błogosławi wraz z papieżem, pierwszym z jej umiłowanych synów.